I wanna write one of those cheesy songs. Wanna tell you how I feel for you all. I might be not a type of guy
Obiecałam, że dzisiaj będą wyniki konkursu, bo w zeszłym tygodniu zorganizowałam konkurs, w którym było do wygrania bransoletka z własnym napisem, także teraz losujemy i zobaczymy, kto ją wygrał.
you for things you don't do. I stop breaking things around, but don't yes! One who can save my soul. And I might blame you for things you don't do. I stop breaking things around.
A dzisiaj z kolei pokażę Wam, jak robię bransoletkę. Jest to zamówienie dla jednego z klientów, który również nas ogląda, także dzisiaj będzie trochę w srebrze.
Tak wygląda element w świetle dziennym, jeszcze nie wypolerowany, chociaż tutaj w świetle takim naturalnym dosyć mocno się ten, to srebro mieni, ale zaraz wrzucę do polerki, będzie się ładnie błyszczeć i wtedy dopiero mogę zaplatać i wykończać bransoletkę.
Follow me, follow me, I. Follow me, follow me, I. Follow me, uh. Follow me, follow me, I.
No i teraz zaplatanie i bransoletka będzie gotowa, bo klient chciał, żeby akurat ta była na sznureczku, a nie wykończona cała w srebrze.
I love you, I show you. You think that I'm good, good, good for you. You are my sweet, sweet sacrifice. It ain't my fault if you're begging for lies.
Tam, tadam, tadam, tadam. I gotowa. Tak się prezentuje na nadgarstku. Akurat taki rozmiar identyczny ma klientka jak ja, więc łatwo było dopasować, żeby ładnie leżała. Ta akurat ma być ze sznurkiem, druga ma być sztywna i ją zrobię troszkę później, czyli za kilka dni. A ta prezentuje się tak. Jak oceniacie?
Follow me, follow me, I. Follow me, uh. Follow me, follow me, I.
A no i zapomniałam wcześniej powiedzieć, że kryształ górski, który tutaj jest wmontowany, to my z Markiem sami znaleźliśmy, bo kilka lat temu, jak wiecie, szukaliśmy minerałów i dość dużo tych kryształów mamy.
For you, you are my sweet, sweet
Czekałam właśnie przed chwilą na kuriera, więc sobie zaczęłam rąbać drewno na drobiazgi do rozpalenia. Przyszedł właśnie kalendarz. I jeszcze przyszła dzisiaj taka paczka i was, właściwie nagrywam ze względu właśnie na tą paczkę od naszych widzów. Przysłali rzeczy, które mają... Czasami niektórzy z Was mi przysyłają jakieś tam elementy, które Wam zalegają. Nie zawsze się na to zgadzam, bo nie zawsze jestem w stanie to wykorzystać. Tutaj akurat nie wiedziałam za bardzo, co przyjdzie. Wiedziałam, że będą piórka, ale przy okazji przyszły jakieś tam detaliki do biżuterii. Nie wszystko jest takie, co ja wykorzystuję, ale część, na przykład takie koraliki ja używam. Takie koraliki używam. Tutaj są druciki, perełki, większe kamienie. No to kiedyś tam się najwyżej wykorzysta. Tu są bardzo fajne takie koraliczki, akurat też często używam. Tu są hematyty. Marek uwielbia hematyt. Tutaj są hematyty, także część z tych rzeczy jest tutaj dosyć taka fajna i na pewno do wykorzystania. Nie wszystko wiem, co jest co. No i tam na dnie, na dnie, na dnie są piórka od papugi. Takie fajne do łapaczy będą. Tutaj jakiś kawałek drewna też dosyć fajny do zrobienia czegoś. Może też właśnie do łapacza. Zobaczymy. Tu jest fajne to pudełeczko na ten, na pierdółeczki. Takie rozsuwane. To raczej Markowi dam na jakieś haczyki do e, wędki, bo ja potrzebuję zawsze pudełeczka, które są większe. Także część z tych rzeczy, na pewno drobne koraliki i hematyty pójdą najszybciej w ruch. Resztę jakoś się wykorzysta. Jakoś do łapaczy, do bransoletek. Dzięki, Michał, bardzo za podesłanie. Wszystko się wykorzysta u nas.
Follow me, follow me, I. Follow me, follow me, I. Follow me, follow me, I. Follow me, uh. Follow me, follow me, I. Make you believe that.